Myślę, że nie. Jakoś na konkretnym elemencie się nie skupialiśmy. Cały czas staramy się ulepszyć naszą grę, więc pracujemy jak zwykle nad przyjęciem zagrywki. Mamy dobrze w pamięci pierwsze spotkanie z Częstochową, gdzie dużo krzywdy nam wyrządzili i dużo bezpośrednich asów mieliśmy, ale ostatnimi czasy te przyjęcie u nas wygląda coraz lepiej. Nie dostajemy takiej liczby bezpośrednich punktów, nie tracimy, więc dalej ćwiczymy ten element, tak jak własną zagrywkę i blok obrona. Myślę, że z meczu na mecz funkcjonuje coraz lepiej, więc po prostu kontynuujemy tą pracę, żeby grać coraz lepiej. Osobiste cele to pokrywają się z tymi drużynowymi. No, chcemy wygrać mecz za 3 punkty, tak jak wspomniałem, mamy w pamięci tą porażkę i 0 punktów w Częstochowie, więc teraz będziemy chcieli się zrewanżować, grając dobrą siatkówkę, więc ja chciałbym zagrać dobry mecz ze swojej strony. Myślę, że koledzy na boisku również i żebyśmy te 3 punkty zatrzymali u siebie w domu. Wiemy, jak ciasno jest w tabeli w tej gdzieś dolnej części ósemki, o tak to nazwę, więc każdy punkt jest dla nas bezcenny, tak, dlatego te spotkanie jutro jest tak ważne. Cóż, no myślę, że na pewno Dawid Dulski atakujący jest taką postacią, która jeżeli ma dobry dzień, no to sporo tych punktów dostaje i ten atak opiera się w dużej mierze na nim, ale jest również skrzydłowi mocną stroną ofensywną zespołu z Częstochowy, więc oglądaliśmy każdego, przygotowujemy się, że każdy jest w stanie zagrać dobre spotkanie i jakoś się temu przeciwstawić. Wideo już za nami takie właśnie taktyczne odnośnie bloku, więc wiemy, co mamy robić. Wierzę głęboko w to, że to będzie funkcjonować, jeżeli nie, to będziemy coś korygować na bieżąco, a tak jak wspomniałem, no jeżeli Dula jest gdzieś w takim dobrym rytmie, to pewnie jest najniebezpieczniejszy, ale no postaramy się go szybko zneutralizować.